Siema, e, hashtag dwa, będzie drugi filmik ze studia Kormoran, e, dwudziesty siódmy, zero czwarty, dwudziesty pierwszy. Życie i ło. Lecimy. E, ostatnio nagrywaliśmy filmik odnośnie minusów trochę tam tutaj o rowerach, o kradzieży, o policji, o takich tam rzeczach. A teraz się postaramy zrobić jakiś taki no fajniejszy z plusami i minusami. Także Aga coś tam się wypowie, może ja coś tam dołożę, zobaczymy. Także oglądajcie.
No. Pierwsza Agnieszka chciała się pochwalić swoją robótką, bo ostatnio były e, na kanale zakupy z Actiona, gdzie właśnie Agnieszka kupiła sobie włóczkę. Dzisiaj udało mi się skończyć szalik. Pierwszy szalik na szydełku. Także dziękuję za oklaski. Tak, też mi się podoba. E, co się tyczy plusów i minusów życia Holandii. No jesteśmy już tutaj około siedmiu lat.
Ja nie. Ja krócej jestem, bo ja byłem w Polsce dużo czasu przez ten czas.
Ale nasza pierwsza przygoda to była w dwa tysiące dwunastym roku pierwszy raz tutaj przyjechaliśmy. Później mieliśmy trochę przerwy. Ja tutaj sama przyjeżdżam, Adrian siedział w Polsce, no a już właśnie od kilku lat jesteśmy tutaj razem.
Była też Anglia trochę, liznęłaś Anglii w międzyczasie.
Tak, tak, liznęłam Anglię, ale kiedyś to się o tym wspomni.
Też.
Więc co mi się tutaj podoba?
No właśnie.
Chociażby podoba mi się to, że bardzo tutaj, że bardzo dużo ludzi tutaj jeździ na rowerach, bo to jest normalne tutaj jako środek transportu. Nikt się tutaj nie czuje gorsze ze względu na to, że jeździ rowerem. Natomiast w Polsce to, nie wiem jak teraz, ale kiedyś to mówiono, że dziady tylko jeżdżą rowerami, bo czemu nie mają samochodów. Ja tutaj absolutnie samochodu do niczego nie potrzebuję, wsiadam sobie na rower, jadę do sklepu, nie martwię się o parking, o nic.
Rower w Polsce zawsze był fajny, tylko uważano, że rower jest na weekend, na wakacje i tylko przy ładnej pogodzie. Więc jeżeli jest słońce, jeżeli jest fajnie, to wtedy bierzemy rowery, jedziemy na jakiś krótki wypad, pięć kilometrów i do domu. I tyle się używało kiedyś w Polsce rowerów, ale teraz się używa więcej. Zdecydowanie, bo bardzo dużo ludzi jeździ w Polsce na rowerach, więc trend, trend się zmienił.
Teraz tak.
Stwierdzili, że auta już mają wszyscy, no bo to nie są wcale drogie sprawy, a rowery z- zaczęli się przerzucać na rowery i to jest fajne.
Jest.
Te, teraz jest taki trend, jest lepiej niż było.
Jest tendencja rosnąca.
Zdecydowanie.
Co jeszcze, jeżeli chodzi o, o sklepy? Bardzo fajne można tutaj e, znaleźć promocje, nie tylko jeżeli chodzi o ubrania, ale także o spożywkę.
Chemię też.
Chemia tu jeden plus dwa gratis, dwa plus dwa gratis. Powoli takie coś zaczyna się w Rossmannie, ale
Albo za euro, albo po prostu rzeczy za euro, które kosztowały dwa, trzy, cztery euro.
tak.
Też są
Są, są na przykład końcówki serii, które chcą szybko się pozbyć ze sklepu, to też krótkie daty to akurat też jest fajne, bo no powiedzmy sobie szczerze, że bardzo dużo ludzi, przynajmniej tutaj na wiosce, to, to nie jest jakiś taki mega bogatych, więc czy, czy nawet zwykłej oszczędności kupują takie rzeczy tańsze.
krótkie daty. Krótkie daty na przykład.
Na przykład ostatnio kupiliśmy mister Propera do podłóg cytrynowy za euro.
No.
A normalnie chyba kosztuje około trzy euro, trzy pięćdziesiąt, także
Tak, tak, za, za, za taką malutką butelkę.
no.
Także tutaj che-, chemię czy kosmetyki też można bardzo tanio.
Perfumy.
O, perfumy to już w ogóle. Są mega promocje na perfumy, nie wiem, czy czasem lepsze niż w Niemczech. Na różne różnice. Także co chwilę tutaj jest na coś promocję, co tydzień co innego. Co mi się jeszcze tutaj podoba? Że są tygodniówki. To jest też ważny aspekt dla ludzi, którzy dopiero co zaczynają pracę w Holandii.
Potrze- potrzebują kasy szybko coś spłacić, coś po prostu mieć.
Tak. To jest naprawdę bardzo fajna sprawa.
Komuś oddać, komuś oddać, bo pożyczyli pieniążki.
I zdaję sobie tego sprawę, że za tydzień będzie kolejny pieniążek, a nie, że musimy czekać miesiąc. No fakt, że ludzie tutaj na kontraktach to, to, to już dostają miesięczne przelewy, ale to
Za mieszkania się też co miesiąc płaci na przykład, jak macie wynajęty, no wiadomo, kredyt, te sprawy, czynsz.
tak. No, normalne.
Ale jeżeli macie stabilną pracę, na przykład już tam dłużej w firmie robicie, to ja bym się nie obraził na miesięczne wypłaty.
No wtedy nie, bo już masz ułożone.
No bo wtedy już mi to, tak, wtedy już masz życie ułożone, wiesz jak tam sobie gospodarować pieniążkami.
Tak.
Ale na początku to jest niewątpliwie duży plus, bo, bo tylko w Holandii są tygodniówki. W Stanach Zjednoczonych Ameryki co dwa tygodnie się dostaje czek. W Anglii się dostaje tygodniówki też, no ale Anglia teraz odpada z wiadomych przyczyn, no bo wyszła z Unii, jest tam z pozwoleniem o pracę trochę trudniej.
Też są tygodniówki. No.
W Niemczech są miesięczne też wypłaty, no i yy, wiadomo, w większości tam krajów europejskich.
Też są. Tak.
Tutaj są jeszcze te tygodniówki, są plusy i minusy tych tygodniówek, bo przez tygodniówki na przykład to bardzo szybko wam uciekają tygodnie, bo jest od tygodnia do tygodnia i nie wiecie kiedy po prostu, no mija wam miesiąc, rok, dwa lata, także szybko to, szybko to ucieka bardzo, nie?
No, nawet nie gadaj, bo ja się... Nie wiem, kiedy przed chwilą była zima, niedawno rowerem w śniegu jechałam.
Po takim czasie tutaj wolałbym miesięczne mieć wypłaty, bo ten miesiąc jest dłuższy wtedy, a jednak z tygodnia na tydzień to bardzo szybko ucieka czas, nie?
<laughs> Będę wiosna. Tak.
I nie wiecie kiedy właśnie wam dziesięć lat mija w Holandii z życia i, i tyle. No, jeszcze jakieś plusy?
Plusy. Yy, nie będziemy mówić...
Polacy w Holandii, Holendrzy, no T P D D.
<laughs> Nie będę mówić o, o tych yy, tabletkach dzień po, bo to... <laughs> Bo to jest inna bajka, o, o eutanazji, aborcji też nie, bo to jest może inny temat na inny gatunek literacki. Na to jeszcze też przyjdzie czas. Co mi się może jeszcze tutaj podoba? Tak się zastanawiam, to w sumie aż tak niewiele tego. Oprócz tego, że no, jak się dobrze trafi do jakiegoś zakładu pracy, to to się w nim siedzi.
Ale właśnie, jeżeli to chodzi o pracę, to też można tutaj bardzo łatwo przeskoczyć z jednej roboty do drugiej, bardzo łatwo znaleźć.
Nie też tak, nie też tak łatwo, bo jeżeli na przykład, bo jeżeli na przykład, no nie jest tak łatwo, bo jeżeli na przykład się nie sprawdzisz w jednej, w drugiej, w piątej pracy, bo nie przyjdziesz, bo zachlałaś, bo to, bo tamto, to w ko- on, tak, to w końcu jesteś w biurze spalona jednym, drugim, piątym i nie znajdziesz tej pracy następnym razem, bo już cię mają tam na listach.
No dlaczego niełatwo? Ale to jest już czyjaś wina. Ale ja mówię o normalnych ludziach, a nie o patologii.
To, no ale to wiesz, też się zdarza, nie? Niektórzy też przyjeżdżają tutaj sobie popalić trawkę, popić piwka i tylko na to zarabiają i mówią, jak nie ta praca, to inna. Ale w pewnym momencie ta praca się kończy, bo już nie będą was zatrudniać, zwłaszcza jak tutaj mieszkamy na takiej małej, no wiosce, no gminie, to, to tu cię wszyscy znają tak naprawdę. Tu tą firmę znasz, tamtą firmę znasz, tą szklarnię znasz i to nie jest tak, że przyjdziesz po pół roku i powiesz, o, mogę znowu tu pracować, bo kiedyś pracowałem, ale oni cię pamiętają, dlaczego cię wyrzucili, dlaczego się nie sprawdziłaś i nie wezmą cię tak po prostu od.
Znaczy ja po prostu mówię z mojego doświadczenia, że wiele razy było tak, że czy sezon się kończył na danej szklarni, czy, czy tak jak kiedyś były przymusowe pauzy półroczne w biurach pracy.
Trzeba było innego biura szukać właśnie.
Tak, trzeba było innego, bo przez to samo biuro nie mogliście pracować.
Takie głupie przepisy były jakieś.
Tak, bo albo dostawało się z biura kontrakt, albo właśnie szło się na półroczną przerwę.
I kiedyś jak przyjechaliśmy właśnie w tym dwa tysiące jedenastym dwunastym roku, to jeszcze były takie czasy, że pięcioletnie kontrakty dawali, nie było takich umów śmieciowych przez te biura, ale to się szybko skończyło, minął niecały rok i już przestawali dawać, bo ludzie tam robili wałki, no dostali kontrakt na pięć lat i im się nie chciało, symulowali, że są chorzy, gdzieś tam po lekarzach, zwolnienia, ściemy, żeby pracodawca po prostu płacił.
Tak. Tak, tak, tak.
Kobiety w ciąży zachodziły nagminnie i też sobie siedziały. E, ale to jest jak wszędzie, no jeżeli praca wam pasuje, to się jej trzymajcie, e, a jeżeli nie pasuje, to, to zmieniajcie i tyle w temacie, no.
A pracodawca płacił za to, że nie ma pracownika. Ale są po prostu możliwości. Nie jest...
Tylko,
No.
tylko że tutaj jest właśnie pracy bardzo dużo dla kobiet różnej, a na przykład jeżeli chodzi o facetów, to są głównie prace fizyczne, właśnie budowlanka bądź na szklarni jakieś targanie stołów, te sprawy, składanie wózków, a kobiety właśnie głównie robią no takie kobiece rzeczy, bardziej delikatne, nie wymagające tyle siły. Różnie bywa, ale, ale generalnie tak jest.
Zależy, gdzie się trafi.
Kobieta tutaj ma duże prawdopodobieństwo bardziej o, znalezienia pracy jak, jak facet. Na pewno szybciej znajdzie, no bo
To, to tak. Pod tym względem to tak.
więcej pracuje kobiet tutaj procentowo jak mężczyzn. Więcej jest na szklarniach kobiet jak facetów, yy, a takie przemysły jak budowlanki to tu jest naprawdę, to, to jest mały kraj, nie? No tyle.
A co chwilę i tak się coś buduje. Albo też stąd nawet na roboty do Niemiec wysyłają.
No. Minus, minus na pewno, jeżeli robicie przez biuro, Ojcen Biuro, jakikolwiek, to są stawki, bo o!
Tak.
Pszczoła. Tu siedzi, zobacz. Pszczoła.
No faktycznie.
Czyli wiosna się zaczęła. Słuchajcie, minu-, minus na pewno jak tutaj robicie przez Ojcen Biuro, to nawet po kilku latach na szklarni, jak nie dostaniecie od właściciela kontraktu, to dostajecie po prostu te dwanaście euro maksymalnie na godzinę po iluś tam latach. I no i to, to nie są duże pieniądze z uwagi na to, że tutaj ceny rosną, a wy zostaniecie na dwanaście euro, euro i tyle.
Zarobki nie.
Gdzie Holender zarabia dwadzieścia pięć trzydzieści euro, tak?
Znaczy wiecie, tutaj jest...
Płaci wam do biura pracodawca dwadzieścia pięć euro co najmniej za was, biuro ponad połowę z tej kasy bierze dla siebie i tyle. I to jest właśnie duży minus.
Tu też w, w tej całej... To nie jest umowa o pracę, tylko to jest kodeks pracy. Tam jest też wszystko opisane, że są poszczególne jakieś tam poziomy doświadczenia, nie wiadomo tam czego.
Mhm.
I od tego też w zależności na jakim poziomie się znajdujecie, to takie stawki was obowiązują. No mnie na przykład maksymalna stawka, jaką już pewnie nie, niedługo osiągnę, no to będzie dwanaście, bodajże dwadzieścia. I choćbyś...
Euro, nie złotych, co by ludzie się nie pomylili, że dwanaście złotych.
Tak. No tutaj to, to trudno, żeby dwanaście złotych zarabiać. E, I w każdym bądź razie ja tą stawkę, to jest już ostateczna stawka, już żadnej więcej podwyżki nie dostanę.
Na tej akurat szklarni i w tym trybie.
W tym trybie, co, co pracuję.
Żebyście zarabiali więcej, to albo macie farta i, i wam szef da kontrakt, albo robicie kursy, czyli różne kursy wózki, nie wózki, językowe przede wszystkim.
Da kontrakt, tak.
I wtedy jest szansa, że pójdziecie na inne stanowisko, może coś tam, jakieś rozmowy telefoniczne z Holendrami, jakaś obsługa komputera, jakiegoś programu i wtedy no, możecie mieć piętnaście, siedemnaście, osiemnaście i to już są już pieniążki. Albo się zatrudnić z językiem właśnie w jakimś sklepie, jakimkolwiek sklepie, galerii, nie galerii, akcjonie, nie akcjonie, chemie, gamie i tam już jest, tam już jest kasa.
Tak.
Tam już robicie w fajnym systemie i tam się nie narobicie.
No na pewno.
Latem macie klimę, zimą macie ogrzewanie w sklepie, a na szklarni to wiadomo jak jest. Zimą targa, latem jest przejebane. I tyle. I tak to by było tutaj w minusach, jeżeli chodzi o plusach e, pracy.
A, żeby nie było, to podwyżki tutaj teoretycznie powinniście dostawać dwa razy do roku. Raz z, w pierwszym tygodniu stycznia, bo zawsze podwyżki są na nowy rok, i drugą podwyżkę w, w lipcu, o ile się nie mylę.
Teraz dostałaś ile? Jednego centa? Czy dziesięć centów?
Nie, nie teraz, to, to z, z kiedyś, no parę lat do tyłu dostałam centa podwyżki, bo właśnie tak, bo właśnie się y, zakwalifikowałam na ten dany poziom i centa z mojej, y, z mojej stawki godzinowej brakowało właśnie, żeby, żeby mieć ten dany poziom.
Czy osiem centów? Kiedyś podwyżki? Coś takiego było, mówiłaś. <laughs> Cent podwyżki, no.
To to było genialne i bardzo mi nie podoba mi się to, że Znaczy na przykład ja na, na swojej szklarni już kilka lat robię, a na przykład osoba, która dopiero co przychodzi, to zarabia na przykład trzydzieści centów mniej ode mnie. Ja uważam, że poziom doświadczenia i znajomość języka, znajomość pracy, maszyn i tak dalej, no to powinna być bardziej ceniona.
No, także to, to się na pewno zmieni z czasem, bo tu cały czas się przepisy zmieniają, podatki się niestety zmieniają też, na, a chociaż w tym roku podatki trochę, trochę się zmieniły na, na lepsze, też o tym czytałem, ale to jest naprawdę temat rzeka.
Tak.
E, no i co, pracownicy, no Polacy, którzy tu przyjeżdżają, Rumuni, Bułgarzy, no jak traficie, może być fajna ekipa, może być kiepska ekipa, zależy, czy wam się naprawdę podoba praca, ludzie tutaj przychodzą i odchodzą, także to jest, to, to jest, bo ktoś potrafi nawet po piętnastu minutach zrezygnować z pracy, bo, bo mu się tam nie podoba, e, czy coś takiego.
Wszędzie. Jak to jest taka rotacja, że bajka. Tak.
Koordynatorzy to też jak traficie z biura, może być fajny, może być taki, co jest jednego słowa, człowiek.
Tak. <laughs> Człowiek jednego słowa.
E, e, I tyle, tak. E, warunki mieszkaniowe się bardzo poprawiły tutaj na przestrzeni tych co najmniej pięciu lat, e, bo naprawdę były kiedyś domki bardzo zaniedbane, e, nie przestrzegano ludzi, ilości, bo nawet mieszkało po dwadzieścia pięć osób na domku, który miał jedną łazienkę. Także to był obłęd, ludzie był, było ludzi po pięć sześć w pokojach. Teraz, teraz tego już się przestrzega.
Tak, ja nawet sama mieszkałam na domku yy, z trzema, łącznie nas były trzy w pokoju. Yy, oprócz tego czternaście osób było w całym domku. Także, no i właśnie dwie, powiedzmy dwie łazienki, ale to jest i, i tak za dużo. Uważam, że maksymalnie, naprawdę na wielkiego maksa powinny być dwie osoby w pokoju. Każdy też potrzebuje przestrzeni. Jakieś tam cza-, czasu po prostu dla siebie, a nie, że ktoś cały czas wchodzi na głowę albo nie toleruje się drugiej osoby i głośno słucha się muzyki, nie daje się tej drugiej osobie spać. Często gęsto było tak, że jedzenie z lodówek znikało też, nie wiadomo czego.
Patologia, narkotyki, wiadomo, imprezy, piwko, tam e, od piątku już się tam zaczyna. To tak było też kiedyś, natomiast teraz e, jest telefon, telefon jest do biura, e, że ktoś robi popelinę i wypada na drugi dzień.
To ja się uspokoiłem.
Jeżeli to się potwierdzi, przyjeżdża koordynator, pyta się ludzi, tak jest, tak, tak jest, ta osoba jest taka czy owaka, źle się zachowuje i ta osoba od razu pakuje się i wypada. Także teraz, teraz to się bardzo dużo zmieniło na plus. E, I tyle, no, to, tak trochę kończąc do tej pracy, wiadomo, najlepiej sobie załatwić swoje mieszkanie, wynająć coś, jak się uda, jak się trafi, ale jest wielki problem, bo to jest Holandia, to jest bardzo mały kraj, bardzo dużo jest tutaj emigrantów, bardzo dużo jest Turków z Maroka i innych nacji i, i oni mają, wydaje mi się, też pierwszeństwo przed Polakami nawet w wynajmie mieszkań. Oni w większości zajmują te mieszkania komunalne, z gminy i oni na tym siedzą. I dlatego ciężko tutaj w ogóle wynająć mieszkanie za dobry czynsz. Także to musicie pamiętać, że jeżeli przyjeżdżacie dorobić do Holandii na dwa trzy lata, to wam domek firmowy jak najbardziej przypasuje.
Przypasuje, albo chociażby nawet wynajęcie pokoju.
To, to nie jest problem, także, także, ale jeżeli chcecie zostać tutaj dłużej, no to już się trzeba trochę namęczyć.
Pomyślcie nad mieszkaniem. Jeżeli chodzi o wynajęcie nawet przez maklera, to też u maklera trzeba bardzo dużo pewnych warunków spełnić, jesteście dogłębnie analizowani, dzwonią wam nawet do pracy, czy wy tam pracujecie, jak się sprawujecie, czy to, czy tamto. Tak, też się spotkaliśmy z takimi sytuacjami u naszych znajomych. I, i dodatkowo jest tak, nie dość, że płacicie, od, wiadomo, z wejścia czynsz za, za mieszkanie. Czasem się zdarza, że dwa czynsze mieszkaniowe trzeba naraz zapłacić, tak, do tego dwie kaucje i jeszcze do tego opłatę maklerską.
Dwa borgi, dwie kaucje i makler musi dostać pieniądze.
I wchodzicie na, na gołą chatę.
Znaczy kuchnia jest, jakieś tam rzeczy są, toaleta, wiadomo, kibelek jest, ale na przykład no w większości są podłogi pozrywane, panele musicie odmalować, musicie położyć podłogi i kupić meble, bo tego nie ma, bo oni tu mają coś takiego, że jak się wyprowadzacie, to od razu przyjeżdżają kringloopy, zabierają wszystko, zrywają wszystko i jest goła chata.
Czas. Resztę trzeba sobie dokupić czasem. Tak.
Co jest dla mnie chore, no ale, no ale ta, tak tutaj jest.
Bo to powinna być moja decyzja, czy ja sobie chcę zostawić tą podłogę, czy co. Czasem się można dogadać z poprzednim właścicielem, żeby zostawili.
Żeby zostawić, tak.
Jak coś nie potrzebują, zostawcie, nie ma problemu, my coś z tym zrobimy.
No, ale głównie tak samo w Niemczech też przychodzicie na gołą właśnie chatę. No i to są te warunki. Aha, no i najważniejsza rzecz, meldunek. No musicie mieć tutaj meldunek, bo on bardzo dużo ułatwia, czy to z rozliczeniem się, z podatkiem, czy swój tutaj adres, żeby wam przychodziły jakiekolwiek pisma, czy to z banku, czy to właśnie e, możecie sobie tutaj za, e, z, kupić skuter, ubezpieczyć go, samochód zarejestrować, takie rzeczy.
Tak. Macie tutaj pełną kontrolę wtedy nad wszystkim.
To, to jest właśnie ważne.
Czy no właśnie, tak jak Adrian mówi, sprawy urzędowe bez problemu, otworzenie konta w banku, bo teraz też wymagają meldunku.
Meldunek. Czy w razie... Tylko meldunek. Czy w razie właśnie jakiejś kontroli policyjnej, to żeby to wszystko było, żebyście to mieli na papierze, że tak, tutaj mieszkacie legalnie, w gminie, gmina was zna, yy, ale teraz przyjeżdża się tutaj do pracy, to, to biura meldują od razu w gminie, to jest takie szybkie.
Jest okej. Tak.
No. Pod warunkiem, że oczywiście mieszkacie na danym adresie jakiś czas i pracujecie, a nie, że zmieniacie, skaczecie po prostu jak skoczek.
Pięć minut.
Takie, takie miasto. No i jeszcze jedno na koniec e, odnośnie gmin tutaj w Holandii. Więc tutaj Westland, gdzie my jesteśmy przy morzu, to jest bardzo dużo szklarni, czyli taka rolnicza praca, ciężka rolnicza praca, wiadomo w jakich warunkach. E, A im dalej bliżej Niemiec, to już macie jakieś takie fabryki, przetwórstwa, mięso, sałatki, jakieś kurczaki, e, takie rzeczy. Są też jakieś pojedyncze szklarnie, papryka, ogórki, ale tego jest mniej.
Tak.
Najwięcej jest tutaj właśnie na, na tym Westlandzie, czyli pomidory, ogórki, e, papryka.
Przy morzu.
E, tutaj jest e, sortownia owoców, warzyw. Tu jest dużo pracy, tylko musicie wiedzieć, że to jest bardzo ciężka praca.
No i wiadomo, że też jest bardzo dużo szklarni z różnymi kwiatami, bo tutaj...
Ale to już y, robię taki, wiesz, odcinam się od tych szklarni z kwiatami, bo to wię, wię, większość tam pracuje kobiet, ale jeżeli mówię z punktu widzenia faceta, to wam naprawdę w większości tutaj zostają, musicie się na, nastawić.
No dobrze.
Pomidory, papryka, ogórki, yy, sortownia warzyw, owoców, jakieś cebulki, nie cebulki. To dla faceta tutaj jest taka robota, nie? W większości.
No jasne.
A dla kobiet, tak jak Aga mówi, oczywiście większość yy, No takie drobnica, kwiatki, nie kwiatki, takie ło, pedalenie się.
No, ja ci dam, to ja ci dam drobnicę pedalenie.
Chociaż też zapieprzają laski, bo naprawdę jak przychodzi zamówienie, trzeba dużo pakować, szybko, szybko tempo.
<laughs> No.
To też nie jest tak, że sobie siedzą i pachną e, i, i wiecie, i sobie paznokcie piłują w międzyczasie. No, zdarzają się takie olewaczki, ale tak wszędzie.
No ale to, to są różni ludzie. No ale nawiązując do tego, że też tutaj jest dużo y, szklarni z kwiatami. Moim zdaniem tylko i wyłącznie dlatego, że tutaj jest giełda kwiatowa. Flora Holland. Jedna jest właśnie tutaj w Naaldwijku, a druga jest w Aalsmeer.
Tu i druga pod Amsterdamem.
I tam jest po prostu pełno kwiatów, licytują, wysyła się je do Anglii, do Rosji, no, no w ogóle na cały świat.
I tam jest też, tak, tam jest też praca właśnie na tej florze, natomiast yy, musicie wiedzieć, że kobiety będą robiły bukiety, pakowały e, kwiatki, sortowały, a faceci będą składali wózki e, i robili, no a wózków wiemy ile tam jest i też może być jakiś tam order picker, ale to, to, to też tam...
Oj, nie gadaj, kobiety też takie rzeczy robią, to, to wiesz.
Tak, no też robią, jeżeli trzeba, no ale jednak w większości przychodzi facet i dwieście wózków dziennie do, do złożenia.
No czy no w większości oczywiście. No i co zrobisz? No tak trzeba.
No i macie, macie wózek na te kwiaty, czasem się zdarza, że ma dziesięć dwanaście półek i musicie <laughs> tych wózków sto dwieście zrobić, to, to, to jest, no, to jest ciężko.
Oj tam, jak pracowałam na magazynie w Actionie, to worki węgla przerzucałam.
Mm.
Można było, można.
Do grilla, do grilla.
<laughs> Tak, węgiel drzewny. <laughs>
No, no to tyle tam o pracy. Jak jest, patrzę na czas, dziewiętnaście minut. Zaraz będziemy ciąć.
No.
E, e, wjedziemy z następnym filmikiem zaraz o Holendrach w sumie, także zresetuję, wjedziemy z nowym. Bye!